Jego celem jest ochrona zabytków architektury drewnianej na Podlasiu, jak również odtworzenie tradycyjnego krajobrazu wiejskiego regionu. Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie dokumentuje kulturę materialną Białostocczyzny z okresu od końca dziewiętnastego wieku do lat siedemdziesiątych wieku dwudziestego. Osoby zwiedzające muzeum mogą poznać między innymi zabytkową drewnianą architekturę podlaskiej wsi.
Znajdujemy się na terenie Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie. Miejsce szczególne, patrząc na architekturę, na architekturę, która się tutaj znajduje, można mieć wrażenie, że zatrzymaliśmy się w czasie, ponieważ te obiekty są z rodem, rodem z osiemnastego, dziewiętnastego czy początku dwudziestego wieku i jest to miejsce, w którym właśnie można kultywować tradycję, można zobaczyć, jak e, wyglądało budownictwo, jak wyglądały choćby warunki też mieszkaniowe te nieraz sto i więcej lat temu. Dlatego śmiało mogę powiedzieć, że jest to prawdziwa perła. Muzeum Kultury Ludowej jest, jest prawdziwą perłą białostockiego obszaru funkcjonalnego i gorąco wszystkich Państwa zapraszam do odwiedzenia tego miejsca.
Jedną z ważnych aktywności muzeum jest organizowanie wystaw, imprez plenerowych i lekcji poświęconych życiu dawnej wsi. Wielką popularnością wśród turystów cieszą się także warsztaty garncarskie i tkackie. Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie to część szlaku tematycznego Perły B O F, znajdującego się na terenie Białostockiego Obszaru Funkcjonalnego. Działania współfinansowane są ze środków Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia w ramach projektu We Open Border Together.